A tymczasem minęły 5 minuty. No, no. Czyli teraz jaki mamy kolejny plan? Jeszcze nie wiem, ale na pewno uciekniemy stąd. Harex, chodź! No jak tam? No mega czadersko. No dobra. Oła! Nic ci nie jest? Nic, nic. No, no. A się jeszcze wróciłem. No dobra. Okej. Eee! Co tak krzyczy? Ty, patrzcie. Co ten Watermax wyprawia? O co chodzi? O Boże! Czy to prawda? Jest! Jest! Woda! Jest! Wodę odzyskałem! Yeah! Jest! Odzyskałem moc, zanim Mr. King mi zabrał. Jak możliwe? <laughs> Przynajmniej dwie kopie ma skradzione jako hacking. <laughs> Jest! Bohaterowie! Chodźcie tu! Zobaczcie! No dobra, chodź. Chodźmy. Ja zobaczcie sami. Serio odzyskałem moc. A no faktycznie. Ty, naprawdę. Wow! Ale super, super. Ale jako Kazoom Kid można odzyskać moc? Skoro Kid Kazoom odzyskał moc, no to ja spróbowałem tak krzyczeć mnie lekko, ale... Lecz ja to po cichu robiłem, bo ja nie chciałem was przestraszyć. A, no to jest logiczne. No, no. Ale czadersko, że odzyskałeś moc. Naprawdę bardzo ładnie, kolego. Och, dziękuję. Naprawdę gratulacje dla ciebie. Gratulacje, gratulacje, gratulacje. No, ciekawe. No, fajnie. <laughs> Mega najlepiej. No dobra. Czyli o jakich planach mówiliście teraz? Bo skoro tak pokazałeś kartkę. No dobra, słuchajcie. Bo szukamy portal, bo ma być za jakieś 5 kilometrów. Okej. Ale pierwsze co, to na pewno trzeba trafić na portal, żeby odzyskać, żeby trafić i uratować naszych, no. Ale pierwsze co, to musimy pojechać po bronię. Ale nikt się nie zmieści do tego helikoptera. No właśnie. No to ja nie wiem, co zrobić. No co, Harex? Ładnie to, prawda? Tak? Zobacz, zobacz, dinozaur.
To co tak robi, że tak... Nie, bo on tak się zachowuje, on tak zachowuje się, bo tak lekko myśli, co tu zrobić, a on dopiero robi to po swojemu. Tak, właściwie to w internecie czytaliśmy na temat jego emocjach. Jego emocje? No, ciekawe. No naprawdę fajnie, że odzyskałeś moc Watermax jak ja. No dobra. Czyli coś jest, czyli jak? Jak wy tutaj trafiliście? No dobra. No dobra. No trzeba jakiś pomysł wymyśleć, no bo tutaj jak zadzwonicie, no to gdzieś trzeba zapłacić. Ale niektóre jest za darmo. I jak to za darmo? No bo w internecie czytałem. No ty to wszystko, ty się chyba prawie z internetu się uzależniłeś. Weź. Ja nie chcę się z tobą kłócić. No dobra, sorry, ja tak żartuję, no. Przecież ty uzależniony nie jesteś, ty tak naprawdę robisz po swojemu, tylko że ty od godziny 13 do 18 jesteś nieaktywny. Tylko 5 godzin dziennie korzystasz. Nie, ja korzystam 2 dni dziennie internet. A, no to jest logiczne. No, no. No dobra. Czyli co trzeba wymyślić, żeby trafić do Kaboom City, jak miejsca nie ma? Musimy jakiś sojusz jeszcze, jeden sojusz jeszcze ogarnąć. Super Slice, no. No to słuchajcie. Sojusz jest tylko jeden. Musimy poprosić kogoś, który tutaj jest właścicielem. Harex, a kto jest właścicielem tego zoo dinozaura? Okej, to chodź. Ktoś musi ze mną pójść. Jedna osoba. Kto może ze mną iść? Ja mogę pójść. No dobrze, Royal Justice, chodź. Justice, okej. Co za minutę wracamy? Okej. Czyli to tutaj jest ktoś właścicielem tego, to jest jego biuro. Tak, to jest tutaj jego biuro. No bo ja tutaj kiedyś przyjeżdżałem, jak jeszcze dzieckiem byłem. A tutaj kiedy budowali? Przed pierwszą wojną światową budowali. Po drugiej wojnie światowej budowali już. A, zanim Hitler zginął. No tak. Okej, o, idzie. Dzień dobry. O, znowu ciebie widzę. I jak? Jak tam dinozaur? Pan chce jednak zrezygnować? Nie, my nie przyszliśmy zrezygnować, tylko możemy spytać się, czy można jakoś zadzwonić po jakąś taksówkę lub po autobus, no bo za taksówkę to na pewno będzie trzeba zapłacić, a za taki autobus to nie. No mam jakiś, no dobra.
Mam kontakt w telefonie, to możesz to zapisać. No dobra. Ja ci będę dyktował. Okej, to mi dyktuj. Czyli teraz to musimy trafić prosto na portal, tylko jeszcze trzeba dokupić na brzuchy, żeby nas Mr. King nie zabił. A to jest ta beczka? Który ja przez rok wspominałem, że on w więzieniu był? Tak? Tak, to jest on. Tak, to jest on. Ale niedługo poznacie Aerodzowca. A kto jest Aerodzow? A, taki najlepszy bohater, który 4 razy uratował Kaboom City. Wow, fajnie. Prawda, Harex? No bo to jest, no ciekawe. A ty jesteś żołnierzem? Tak, bo ja jestem żołnierzem, bo mnie wyrzucili z pracy, a ja poszukałem taką lepszą żołnierską pracę. A. Taką, że on może taka najlepsza, że on może tam zarobić prawie pół miliarda. Już nie ma takiej pracy. Jak będziesz długo pracować, to... No to dostaniesz gdzieś po pół miliarda. A to tak można? No tak działa przecież. A. Jak chłop będzie na przykład pracował 2 lata lub rok, no to na pewno. No tak. Za długo, no to 100 tysięcy, 100 tysięcy lub 200 tysięcy lub 90 tysięcy. No no. A teraz jesteś w pracy? Nie, bo ja akurat niestety niewinnego człowieka zabiłem, a trafiłem na chwilę, trafiłem tylko na 2 dni do więzienia i musiałem tylko tłumaczyć, że to było niechcąco, więc wypuścili mnie. I ten Royal Justin mnie gonił, ale wszystko wyjaśniliśmy przed chwilą. No no. A czemu zabiłeś niewinnego człowieka? A nie tego miałem zabić, bo był taki identyk. A. Taki identyk. Taki sam. Człowiek. No jakiś chłop tak wyglądał. No to jest jakieś niemożliwe. O, już idą. Słuchajcie, mamy numer. Tak, już mamy numer. Ty... Okej, mój telefon tu się naładował. Możesz podać Watermax? Watermax, możesz mi podać? Okej. Proszę. Okej, dzięki. No dobra, to dzwonimy. Dzień dobry. Czy możemy poprosić autobus? Dobrze, autobus już jest w drodze. Dziękuję. Już w drodze jest. Ale adres! Trzeba było to adres podać. No to nie jest tak łatwo, bo jak tak po 3 pytania, po 3 słów, no to od razu to tak działa tylko w GTA 5. No przecież tak tylko GTA 5 gra. Tak działa. A ty grałeś w GTA 5? Ja gram. A. A ty grasz? Nie, ja nie gram w ogóle to. Bo to jest od 18 roku życia. A ty ile masz lat? Ja? 19.
No. Nie, my nie pamiętamy, ile mamy wieki. Ile my mamy lat. Ile my mamy lat. A. Ale na pewno. A ten dinozaur to ma prawie z pół miliarda. Bo nasz świat został stworzony. No tak. A dinozaury niestety zginęły, ale... Te? Takie elektroniczne to są? Nie, to nie są elektroniczne, to są takie żywe. Jesteś żywy? No widzisz, co ty biologii się nie uczyłeś? Czy tego na biolodze nie ma? No to obejrzyj jakąś książkę w internecie i se kup, to będziesz więcej uczył się na temat przyrody. No dobra, lepszy pomysł. No dobra. O, jakiś tu jest, ale twarz ma. Co to jest za gość? To przypomina najbardziej horror. Aaaa! Co ty się boisz, że jesteś żołnierzem? Żołnierze się nie boją. Spokojnie, Harex, to nic strasznego. Ale spokojnie, nie bój się, to jest tylko autobus. O, Jezu. O, siemanko, siemanko. No cześć. Jeju, ale ty urosłaś. No, dzięki. Jak ty skończyłaś trzecią zawodówkę, no to od razu mogłem ciebie zobaczyć. Jak z tobą się żegnałem, no. Co tak się boicie mnie? Wyglądasz jak horror. Co ty, ja nie wyglądam jak horror, to tylko ja nie mam krwi. A to my bardzo przepraszamy. O, co to za dinozaur? Harex. O, no no. No dobra. Skoro tylko tutaj trzy goście mogą tylko siedzieć. Tylko czy jest taka możliwość, że mogą tutaj cztery osób tutaj wejść? Ależ jasne, tylko czekajcie, ja tylko wycofam się. Czekajcie, ja tylko odpalę swoje miejsca. Tu macie swój wybór, możecie tutaj wchodzić jak chcecie.
No dobra, to ja wejdę.
Okej.
Weszłam.
No to co, Watermax, teraz ty. No dobra. To narka, widzimy się na miejscu. Okej. No dobra, to Watermax tam próbuje przesiąść się. No dobra, to my siadamy do tego. A co z Harexem? Może ja będę prowadzić. No ja nie wiem kto. Czy umiesz sam chodzić? A nikt ciebie się nie boi? Czy wszyscy go znają? Cały świat go zna. Dobra, ten to na pewno się zmieni. Ała! Sorry, nic się nie stało. No dobra, to siadamy. Okej. Także 11 minut. W sklepie w broniami. A także wszyscy są na miejscu. Okej. Hop.
No dobra, to ja już mogę startować. Do widzenia. Do widzenia. No dobra, to także pójdźcie do sklepu, to możecie kupić sobie broń. Kto potrzebuje broń? Ja potrzebuję. No dobra, a ile masz złotych? Bo to kosztuje razem 110 zł. Tam mam. No dobra, to możesz iść. No dobra, jakie mamy teraz plany? Teraz po planie. Potem idziemy... Na pewno potem idziemy... Już od razu na portal lecimy. Ale na pewno, na pewno? No tak. Tak mamy wszystko ustalone. No dobra, ale musimy coś wszystko zrobić. Na pewno po tym możemy zmienić? No dobra, możemy zmienić, ale szybko. Bo musimy na pewno szybko być, bo jak Super Thingsy poddają się, no to będzie po nas. To będzie po nich. A my nie będziemy, bo Mr. King będzie potężny. On jest potężny. No tak, no dobra, czyli potem jedziemy szybko. No dobra. Do sklepu z wojskiem. Czyż tutaj jest sklep z wojskiem, ale to jest tylko na mieczy, no ta. No to do sklepu z wojskiem pojedziemy i od razu kupujmy to na brzuchy i startujemy. No dobra, tak możemy zrobić. Taki? No może być. No. No to kiedy Zosia wróci? O, właśnie ona płaci kartą. Ona zawsze kartą płaci, no ta. Idę, już kupiłam. Oto taka fajna broń. No, może być. O, no dobra. No może być. A chcesz skonfigurować ci? Nie trzeba, bo to już dawno było skonfigurowane od nich. A, no dobra. Okej. Ty, ale on już odjechał. Autobus! Tak? Wróć! Tak? Możesz jeszcze nas dostarczyć do sklepu wojskiem? No dobra. Oraz na portal, okej? No dobrze. No to od razu skakujcie, to jedziemy od razu, okej? No dobra. To zaraz startujemy szybko i niedługo będziemy już na miejscu. No dobra, to od razu startujemy i lecimy do sklepu wojskiego, bo trzeba, żeby Mr. King nas nie zabił. Nie pokonał nas, no to. Czyli wszystko mamy, wszystko ustalone. Ty jesteś autobus? Tak. No dobra, to wszystko ci wytłumaczymy właśnie teraz. Okej.
Okej, leciutko, leciutko.
No dobra, to zaraz... Teraz tam siedzimy. Masz rację, Watermax. No, dokładnie, Fabian. No i od razu zaraz startujemy, no to czekajcie, tylko muszę tak. Już? Okej, tylko od razu, no to... Zanim wsiądziecie, to ja ci wszystko wytłumaczę. No dobrze.